W tym roku do oferty Mikado wpadły dwa nowe woblery. Jak mogliście już zapewne zauważyć, nie posiadają one sterów. E, są to woblery do obławiania typowo e, płytkich miejsc, płytkich zatok, ale nie zawsze, o tym za chwilę opowiem. E, bardzo dużo łowiłem na jerki, dlatego e, jestem, można powiedzieć, bardzo za tymi przynętami, ponieważ e, skutecznie e, czesząc e, każdą zatokę, e, która moim zdaniem ma od pół metra nawet do trzech czterech metrów, możemy bardzo skutecznie pobudzić rybę do brania. E, przy okazji e, tak naprawdę nie tylko szczupaki, ponieważ łowiłem także sandacze na tego typu przynęty. E, mamy w ofercie e, dostępne dwa woblery, Pencil i Plate. E, Pencil charakteryzuje się troszkę szerszą pracą, jest troszkę bardziej podłużny, bardziej taki obły. E, Plate jest e, zdecydowanie bardziej kanciasty. E, e, po-, powiedzmy, że troszkę bardziej odskakuje do góry i do dołu, e, przez co ma zupełnie inną pracę. Jak sami wiecie, e, bardzo często podczas łowienia gumami e, inna praca, inny kształt ma duże znaczenie. Tutaj tak samo jest, e, bardzo podobnie z jerkami. E, mamy te, różne sposoby prowadzenia. To, co jest właśnie, e, to, co jest najfajniejsze w, w tego typu woblerach, nie mają one jakiejś tam pracy własnej. E, bardzo często, e, wys-, występują w, e, bardzo często występują w wersjach pływających, jak i tonących. Jeżeli mówimy tutaj o wersji pływającej, e, kierujemy się tylko i wyłącznie na bardzo płytkie zatoki, takie od pół do metra, e, bardzo często, które, które po prostu poś-, są zarośnięte nawet do połowy. W tym momencie takim woblerem możemy, e, zapracować dwa, trzy razy, odpuścić mu delikatnie i on w tym momencie wychodzi go-, do góry. Bardzo, bardzo duża ilość ataków jest właśnie w tym momencie, kiedy, ta, kiedy wobler ud-, e, robi pracę i wychodzi delikatnie w górę. W tym momencie, e, szczupak, e, e, odbiera to jako, e, słaby moment ofiary, czyli jest po prostu bardzo łatwym, bardzo łatwym pożywieniem dla niego. E, dokładnie tak samo działa sytuacja w momencie, kiedy mamy woblery tonące, jerki. E, jednakże tutaj wyczulam, musi być woda powiedzmy tam powyżej metra, e, z, z zielskiem poniżej, tak abyśmy nie, nie zaczepiali oni, z, e, ponieważ te szybko tonące woblery, one, one szybko tam łapią te zaczepy. I tutaj sytuacja jest bardzo podobna. Bawimy się jerkiem, dajemy mu chwilę odpocząć, on spada do dołu. Bardzo często w tym momencie są ataki od spodu i, i skutecznie tak naprawdę, e, ja akurat preferuję e, tonące jerki, moim zdaniem, e, lepiej się sprawdzają, ale tak jak mówię, każdy ma inne łowisko. Nie, nie, ja akurat nie łowię bardzo, bardzo często na dużych, płytkich zatokach, więc u mnie o wiele częściej sprawdzają się woblery tonące.
Występują w różnych wariantach kolorystycznych, zarówno tych naturalnych, jak i bardzo ostrych, bardzo ostrych kolorów, tak jak właśnie tutaj widzicie. Tutaj jest imitacja szczupaka. Tutaj bardzo fajna, bardzo fajna wersja z kropką na środku, bardzo fajnie sprawdzały mi się tego typu jerki. Trzeba je dostosować do swojego własnego łowiska, niekoniecznie sugerować się tym, że szczupak żeruje na naturalnym pokarmie, czyli na rybkach, które są srebrne i mają czarny grzbiet. Bardzo często takie ostre kolory po prostu prowokują ich do brania, a przy tym ostra praca jerka tak naprawdę jeszcze bardziej napędza go do tego, żeby zaatakował. Do pracy tego typu przynętami raczej wybieramy krótsze kije i pracujemy wędką do dołu, tak? Czyli to bardzo często sprawdzają się fajnie nieregularne uderzenia wędką i albo, tak jak wcześniej wspomniałem, odpuszczenie, czyli skręcamy, stukamy, damy, dajemy luz i w tym momencie ten wobler albo idzie do góry, albo do dołu i na, bardzo często następuje atak, ale nie zawsze. Możemy także, jerki można prowadzić e, normalnie, normalnym kołowrotkiem. Ja bardzo często tak robię, nie używam multiplikatora, ponieważ e, ja rzucam o wiele dalej normalnym kołowrotkiem. E, Ale oczywiście jak najbardziej nadają się do multiplikatora, nawet zdecydowanie. E, Jeżeli chodzi o sposoby prowadzenia, tutaj możemy także jerki akurat tego typu prowadzić tak naprawdę nie ruszając w ogóle wędką, szybciej, szybciej zwijając kołowrotek i odpuszczając. W tym momencie wobler miga się na boki i tak jak wcześniej wspomniałem, w momencie kiedy dajemy stop, albo tonie, w tym przypadku są to slow sinki, on bardzo powoli osiada na dno, jak trafiona rybka, która już nie ma siły dalej płynąć, albo delikatnie się unosi. Jest to bardzo podobne, czyli normalnie zwijając, ten jerk chodzi w ten sposób, nie, nie odskakuje gdzieś na boki, tylko normalnie sobie chodzi tego typu i nagle ta rybka po prostu nie ma siły. Bardzo często właśnie wtedy są ataki. W ogóle sam system tego typu prowadzenia e, pokazuje, że nie, jest coś nie tak po prostu, jest coś nie tak z ofiarą i szczupak bardzo chętnie atakuje. Podsumowanie jest proste. E, Akurat ja od wielu lat łowię jerkami i strasznie, strasznie spodobały mi się te przynęty. Zaraził mnie tym ojciec, który, tak jak wcześniej wspomniałem, także łowił sandacze i szczupaki i nie tylko na płytkich wodach, ale także takie trzy cztery metry. Akurat moim zdaniem wtedy powinna być woda troszkę bardziej czysta, bardziej przezroczysta, żeby ten szczupak to zauważył. Są niesamowicie skuteczne na płytkie wody i wszędzie tam, gdzie nie możemy albo dorzucić gumą, albo nie możemy poprowadzić naszej przynęty tak jakbyśmy chcieli, jerk na wszystkie tego typu zatoki na pewno da sobie radę i złowi wiele ryb.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.